Siemka wszystkim. Jak coś, to wszystko jest ok. Lecimy w teren. Pozdrawiamy. Żyjemy. Jak widzicie, deszczowo, pochmurnie. Za mną droga. Pozdrawiamy z Dolnego Śląska. Tak o tylko krótko migawka, bo jak mówiłem na ostatnim filmiku, nie będę wkładał żadnych filmików. Robimy reset. I lecimy dalej. Tam Marcin M B w aucie. Trzymajcie się i do zaś. Siemka.